Awansowałeś na seniora, tech leada albo menadżera, ale robisz dokładnie to, co robiłeś wcześniej, plus więcej. W takim przypadku albo nie wywiążesz się z nowych zadań i odpowiedzialności, albo się zajedziesz, albo będziesz wąskim gardłem. Zresztą dawno temu w apokryfach projektowych zapisano, że ten, kto awansował, a nie oddaje tasków, ten oddaje zdrowie. No właśnie, bo ze zmianą stanowiska czy roli wiąże się zmiana odpowiedzialności. Jeśli nie dostałeś sztucznego, inflacyjnego awansu, to powinien zmienić się zakres Twojej pracy. Nieporozumienie wynika z błędnego rozumienia delegowania. Delegowanie to nie przerzucanie przykrych zadań, ale świadome przekazywanie odpowiedzialności, które rozwija zespół. Co oddelegować? Jeśli awansowałeś na seniora, to oddaj bug fixy czy aktualizację dokumentacji młodszym kolegom zespołu, a każdą odzyskaną godzinę możesz poświęcić na ich rozwój. Zapraszaj ich na sesję pair coding na przykład, niech się uczą od starszych stażem. Jeśli awansowałeś z seniora na tech leada, twoja praca zmienia się z robienia na organizowanie i przewodzenie, doglądanie wizji całości. Tech lead nie wkracza w każdy problem, a raczej wspiera i obserwuje i doradza. W jazzie panuje taki etos, że starzy uczą młodych. I takie są oczekiwania wobec mistrzów swojego rzemiosła, że kiedy dochodzą do późniejszego etapu swojej kariery, zakładają zespoły stworzonych z młodych muzyków, przewodzą, a ci młodzi dzięki temu mogą się uczyć od najlepszych. Brakuje nam trochę takiego etosu w IT. Nie ma co udawać hierarchii. Jeśli masz więcej doświadczenia, jesteś zaangażowanym pracownikiem, to młodsi starzy mogą się od ciebie naprawdę dużo nauczyć. Podobnie kiedy zmieniasz ścieżkę z technicznej na menedżerską. Zostaw kodowanie w tyle. Zajmij się strategicznym rozwojem zespołu i kreowaniem wizji.